Widzę, że już powoli się tutaj wszyscy rozjeżdżają,
Uspokoiło, tak. Dużo trupów zostało na pobojowisku, a my, patrz, uszliśmy z życiem.
bo my
Wiemy, co jemy. Mikrofony Polskiego Radia zainstalowaliśmy dzisiaj w loży humorowej na stadionie w Dortmundzie, gdzie piłkarzom zmagającym się na murawie kibicują prezydenci Lech Kaczyński i Horst Keller.
Przejęli piłkę. Jacek Bąk. Baszczyński.
Panie prezydencie Keller,
Ja?
wiele uwagi poświęciliśmy polepszeniu stosunków polsko-niemieckich, wiele starań.
Miał tam w kim wybierać.
Dlaczego wasi naszym wkopali już 8 goli, to jeszcze przed przerwą?
Ale to jest
8-0 to jest wynik przyjacielski?
schöne Fußball, to jest piękna gra.
Jaka piękna gra, jak nasi ani jednego gola nie strzelili jeszcze.
8:0, 8-0, no. To jest niemiecka duma.
Niemiecka buta, chciał pan chyba powiedzieć.
Buta?
Buta. Ta sama, którą okazywaliście już w 39 na Westerplatte, później w 42 tu i ówdzie.
Aber meine kleine Präsident, Lechu, to jest sport. Piękna sprawa, a
Piękna sprawa jest, jak nasi gole strzelają. Nie po to tutaj leciałem samolotem całą godzinę, żeby teraz było, jak to powiedziałeś? 0 zu 8?
8:0.
Ach, no tak. 8 zu 0. O.
A może będzie więcej jeszcze?
No właśnie, a dlaczego te Niemcy na boisku w ogóle naszym nie podają? Przepraszam, źle się wyraziłem. Niemieccy zawodnicy, nie chciałem powiedzieć Niemcy.
Bo się boją, że jak Polakowi dadzą piłkę, to on już nie odda.
No tak. Może zakopać na przykład i po mistrzostwach wrócić i odkopać.
Ja wiem, to może być stereotyp, ale Lechu, no.
A ty jesteś prezydentem naprawdę? Horst Keller się nazywasz?
No ja. Meine Mutter dała mi takie imię, Name schöne.
A ten taki Helmut to on był kto? Kanclerz? Czy też prezydent?
Ja, Kanzler.
Aha. A Helmut Schön to trener taki był, pamiętam. O, pamiętam też Horsta jednego, tak miał jak ty na imię. Horst Hrubesch.
A Horst, no on był jak Panzerfaust był, tak?
No, środek napadu, nie? No, łeb miał taki typowo niemiecką mordę, taką niebieskie ślepia.
A
Walił z tej głowy gola za golem.
jak szedł, to jak tiger, jak czołg taki.
O, żółta kartka dla waszego. Kopnął Polaka butem, z typowo niemiecką butą.
No lepiej niż z główki.
Dobrze. Może byśmy coś zrobili, no, żeby nasi strzelili tak, jednego chociaż.
Że co tak dla przyjaźni między narodami, tak?
No. Odszkodowanie za drugą wojnę i powiedzmy 2 gole.
A...
Co z tego wyjdzie? A, o Podolski.
Ha, ha.
Dlaczego Podolski o polskim nazwisku człowiek gra w niemieckiej drużynie? Chciałem się zapytać.
No bo to jest piękna drużyna, reprezentacja Niemiec.
Nie, nie, Podolski to jest polskie nazwisko. O, Schweinsteiger macie takiego, to jest niemieckie nazwisko. Co to Schweinsteiger znaczy po polsku?
Schweinsteiger, ja.
Świniakowski czy coś? Bo Schwein to coś mi mówi.
To byłoby tak, jakby nosił świnię czy coś.
Razy kilka ponieśli Schweinsteigera.
Ja.
Wracam do tematu. Nie masz numeru komórki do bramkarza waszego, Jensa Lehmanna, nawiasem mówiąc?
Oczywiście, że mam. On ma ten zestaw głośno, ten nie głośno mówiący.
Głośno dzwoniący, żeby usłyszał w dopingu, że telefon.
Ja. No, żeby nie odbierał słuchawki, jak będzie bronił.
Weź zadzwoń, powiedz mu, jak będzie miał piłkę w rękach, niech tego kopsnie sobie do bramki własnej. Da się to załatwić?
No ja.
No.
Już dzwonię do niego. Halo? Ja. Ein an Bramken.
Powiedz, że prezydent, czy on cię zna po głosie?
To Polaken, ja. Kleine Präsident.
O, znowu gol, 9-0.
No to chyba źle mnie zrozumiał.
Nie, nie, to nie bramkarz strzelił. Zobaczymy, co będzie, jak bramkarz złapie piłkę. Śledźmy dalej przebieg wydarzeń, bo to może cię posłucha, no w końcu jesteś prezydentem. Ale 9-0 to totalna katastrofa. O, jest! No strzelił Smobuja. Dzięki, stary!
No. To dla dobrych stosunków naszych.
No. Zadzwoń teraz jeszcze do tego obrońcy łysego, niech też strzeli gola.
Ale nur ein.
No, tak.
Ja.
Będzie 9-2, to już będzie taki przyzwoity wynik.
Już dzwonimy do niego. Halo? No, ein, ja, ja.
O, i już, ale ci szybko posłuchał ten łysy.
A, on jest schnell, tak.
A, to dobry obrońca, dobry. No. A ten sędzia to skąd on jest? Dlaczego pozwolił, żebyście strzelili 9 goli nam? To nie jest ten Turek, co kiedyś sędziował taki mecz już jeden?
A kończ pan, panie Turek.
No.
A nie, to chyba nie ten.
Dobrze. Mogę też zadzwonić z twojej komórki, bo zapomniałem swojej.
A proszę bardzo.
Dzięki. Do trenera mam numerek. Halo?
Wasz obrońca strzelił sobie następnego.
Ojej.
A, panie Janas, halo, tak. Dobrze. Jest 3-9, to niby jest niezły wynik, ale nie za dobry jednak.
Mein Gott.
Mówiłem panu, Giertycha na stopera wystawić. Stoper musi być wielki. Gorgoń był wielki, Wójcicki był wielki, a tu co, jakiś kurdupelek. 9-3. No, cała nadzieja w tym, że sobie nastrzelają tych samobójów jeszcze.
Oh nein, oh nein.
Niech pan zadzwoni jeszcze, oddaję komóreczkę. Niech pan zadzwoni jeszcze, żeby strzelili, tak żeby był remis, no 6 goli niech sobie strzelą samobójów jeszcze, no.
No remis, ale niemiecka duma przecież.
Buta nie duma.
To jest osiągnięcie całego narodu. O.
Niech pan zadzwoni.
Ale karta mi się skończyła w telefonie.
To pan ma na kartę?
No ja.
Prezydent telefon?
Nie, ja codziennie mam inny numer.
Typowo niemieckie skąpstwo.
No mogę faks wysłać może,
Do bramkarza znowu?
ale to chyba nie, do obrońcy, ale to nie dojdzie na czas.
O, 10-3.
Jacek Krzynówek.
Jacek Krzynówek. Podaj mu tą piłkę! Krzynówek!
Zbyt małą liczbą zawodników wyprowadzany jest ten atak.
Ale panie prezydencie, my jesteśmy na kulturalnym meczu.
W loży humorowej.
To nie jest trzecia liga.
Wyraźnie go kopnął!
Meine kleine Prezydent.
Tymczasem bramkarz daleko do przodu.
No, bramkarz daleko do przodu. Chwała Bogu. Co tu zrobić, żeby oni lepiej grali? Już ten mecz to jest przegrany, jak pan karty nie masz, to nic z tego.
Pewnie odzyskał tę piłkę.
No, zwycięstwo, prawda, sprawiedliwe jest.
Proszę zobaczyć, jaka niesamowita atmosfera na
Jaka niesamowita atmosfera. A
dla obrony.
co jedzą na przykład niemieccy piłkarze, że tak dobrze kopią ten fuzbal? Tego bala.
Radosław Sobolewski.
Bo nasi to normalnie. Golonko, kurczaki z gryla, słoniny dużo, żeby kondycja była dobra.
Słoniny, piłkarze, słoniny?
A co? A co? Tylko to.
Nie no, nasi to na warzywach jadą.
Tak?
Ja.
A, i to 10-3 to dzięki warzywom może być?
Jawohl.
Jak masz na imię? Horst, tak?
Ja, Horst.
Słuchaj, Horst. Horst?
Horst.
Horst. Masz fajną fryzurkę, Horst.
A, vielen Dank.
Czy mógłbyś mi, Horst, Podać jakiś przepis na to, co te warzywa, co jedzą ci wasi.
Ależ oczywiście.
Ten mundial już mamy w plery, ale może w plery, ale może w następnym żółta kartka.
Kara, żółta karta. Solidnie na nią zapracował.
No cóż, mam tu nawet taki ulubiony swój.
Tak? Ale nie, nie twój, Horst.
Mizeria z
Ten, co piłkarze,
Przewidział.
Ja no.
Fußballspielern jedzą.
Ja, ale ja też chcę być taki jak piłkarz w polityce. I też jem to, co oni czasem.
No dawaj, dawaj, ja zanotuję i przekażę potem Janasowi.
Mizeria z cukinii to jest.
To nie będą grali mizernie później?
Nein.
Zobaczymy, co z tego wyjdzie.
Trzeba tak, 50 deko cukinii i ein ząbek czosnku jeden.
Słupek, proszę Państwa, ale
A znasz to powiedzenie, każdy dupek strzela w słupek?
czysto i teraz
Nasz Żurawski właśnie strzelił w słupek. Sorry, że ci przerywam, sorry, że ci przerywam.
No i oprócz tego trzeba sok z cytryny, pół kubka śmietany, salt, sól, sól, salt,
Co? Salceson? Salceson powiedziałeś?
sól, ja.
Sól, sól. Vielen Dank.
Pieprzu trzeba, no i dwie łyżki i zielonego posiekanego kopru.
O, i co potem z tym wszystkim zrobić?
I jeszcze można dodać dla lepszego smaku 2-3 listki drobno posiekanej bazylii.
Dla kucharzu. Dla kucharzu, mój kucharzu.
Radosław Sobolewski.
No i to robimy tak, meine kleine Prezydent. Umyć trzeba cukinię, pokroić ją w plasterki, dodać ten zgnieciony ząbek czosnku, sól i cukier z sokiem z cytryny dla smaku wymieszany ze śmietaną.
Ten błąd środku pola decyduje o całego zespołu.
11-3, powiem ci, bo się zaczytałeś.
Ja. I to trzeba posypać koprem i bazylią. I tak właśnie otrzymujemy mizerię z cukinii.
No dobra, to ja to przekażę Janasowi na następne mistrzostwa. Za 4 lata pokażemy wam, gdzie szwaby zimują. Ale wiesz, Horst, fryzurkę to masz naprawdę super.